Podejrzenie o możliwości popełnienia licznych przestępstw przeciwko mieniu publicznemu i niegospodarności na szkodę miasta Nowego Sącza. Zawiadomienie w tej sprawie do prokuratury rejonowej w Muszynie złożył poseł Arkadiusz Mularczyk.
Składamy w dniu dzisiejszym zawiadomienie o możliwości popełnienia przestępstwa z artykułu dwieście trzydzieści jeden w związku z artykułem dwieście dziewięćdziesiąt sześć Kodeksu Karnego do Prokuratury Rejonowej w Muszynie wobec prezydenta miasta Nowego Sącza Ludomira Handzla oraz wobec innych osób, które pełnią funkcje w zarządach spółek miejskich.
Poseł Arkadiusz Mularczyk wnioskuje do prokuratury o zbadanie, czy nie doszło do nieprawidłowości w procesie inwestycyjnym, a chodzi o budowę stadionu Sandecji, trzech bloków mieszkalnych dla S T B S oraz kompleksu sportowego w Zawadzie.
Uważamy, że powierzenie jednej firmie, firmie Blackbird, tych wszystkich inwestycji wartych około stu czterdziestu milionów złotych było działaniem na szkodę miasta. Spółka ta nie posiadała potencjału gospodarczego, pracowniczego, ekonomicznego do tego, żeby realizować te wszystkie inwestycje.
I jak dodaje poseł Mularczyk, firma Blackbird wygrała przetarg na budowę stadionu na cztery tysiące osiemset miejsc, jednak według posła inwestycja od początku była budowana na osiem tysięcy miejsc.
Również o tym świadczy protokół kontroli, który przeprowadził Urząd Zamówień Publicznych, który jednoznacznie stwierdził, że pomimo faktu, iż stadion miał być realizowany na cztery tysiące osiemset miejsc, od początku był realizowany na osiem tysięcy miejsc. Co oznacza, że od początku mogło dojść do zmowy pomiędzy zamawiającym a wykonawcą co do innego kształtu stadionu, aniżeli ten, który był rozstrzygnięty w przetargu na budowę stadionu.
Hipokryzją najwyższych lotów fakt złożenia zawiadomienia do prokuratury nazywa prezydent Ludomir Handzel.
Pan pseudoposeł Mularczyk dalej jest jeszcze w trybie wyborczym. Nie udało się przez osiem ostatnich lat wybudować sądeczanki. Nie udało mu się zorganizować reparacji. Nie udało mu się zorganizować środków unijnych z K P O. Nie ma środków dla Nowego Sącza dedykowanych, które pan pseudoposeł by ściągnął. I to wszystko powoduje, że na tle jeszcze jego tej pracy merytorycznej, kiedy widzimy, że nawet M S Z kuleje, bo ma problemy ze ściągnięciem własnych obywateli ze strefy Gazy, on wywołuje wojnę na dole.
A w prokuraturze rejonowej w Muszynie toczy się obecnie śledztwo w sprawie wyrządzenia w okresie od dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Nowym Sączu szkody majątkowej w wielkich rozmiarach spółce Nowosądecka Infrastruktura Komunalna przez prezesa zarządu.